Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Fort Waszyngton. Dzisiaj zamierzamy wedrzeć się do templarskiego Fortu Waszyngton, który znajduje się w Nowym Jorku. O, patrzcie, z-, zejdzie nam teraz poziom rozgłosu. Dobra, tam będziemy musieli się wedrzeć. Pewnie kogoś zabić. Jak tylko ja mam tam się dostać. To jest poważnie dobre pytanie. Beczka jakaś. Beczka jakąś pokazuję. Aha, aha, tu, tu jest coś takiego na przykład. Beczki z prochem. Czyż to od razu wybuchnie? Jakim cudem to ma jakiś zapalnik niby? Uratujemy ludziów. Jakim cudem to oni mnie nie zauważyli? I opuścić flagę jeszcze trzeba. Morale w ten sposób zmniejszymy.
O, ukończył. Ukończył zlecenie mój yy, przydupas. trzysta zarobił nawet. Dobra, trzeba go wysłać tutaj. I na takie zadanie. Ranga kapral. I tu ma większe prawdopodobieństwo, może potem awansie jakimś. Ja nie wiem, czy on teraz awansował. W sumie to ja rzadko kiedy dostaję takie jawne komunikaty, że on coś zakończył. Przez regułę po prostu sam być czujny. Stań się anonimowy. No nie jestem anonimowy, jak taki typ mnie napierdala. Można jeszcze skrzynię opróżnić. Szybko nam poszło z tym fortem, co? Z brytyjskiej na amerykańską, tak? Czemu to się nazywa Fort Waszyngton, skoro jest brytyjski? A może wcześniej był po prostu amerykański? Tak to się stało. Jest pod kontrolą patriotów, spoko. Ale to też są strażnicy, którzy mogą nas zabić na przykład. Pistolet skałkowy. Misja osady. Dobra, a ja mogę robić następne zadania. A jest ich dużo. <laughs> Tu jest Fort Templariusz, jakiś inny. Dobra, też będzie można. Nie zaszkodzi. W każdym razie. Mam jedenaście tysięcy pieniążka. To nas bardzo cieszy.
This blanket's filthy! It's a gift from the governor. Be bloody grateful. Piss off!
Chciałem interakcję zrobić po prostu. Ospa. Ospa. No możliwe, że z początku tak było, że właśnie lud amerykański nie znał tych europejskich chorób i nie był na nie. Ich organizmy nie miały tych przeciwciał.
My father's so sick he can't walk. He's got the pox.
You are a good man.
Can you carry him to the doctor's place?
The sickness just exploded out of nowhere.
Możemy.
I hope for my boy's sake that I survive it.
Ale ma twarz.
How did you get it?
Oh, don't know. Haven't talked to anybody with it.
Ale ma twarz. Z żartu. I tu pewnie te... A, jest jakiś... Ten... Skarb tej nogi. Yo.
At least you're no beast like most of these people. Anybody who's immune has already fled. Cowards.
And who are you?
Jamie Colley, you need to keep doing what you're doing. Nobody else is. If we both get after it, we might be able to quell this monster of a disease.
I will do what I can.
I'll be lending a hand to these doctors. Find me once you think you've done enough, and maybe we can do more.
A my ospę przechodziliśmy właśnie? Ja na przykład nie przechodziłem.
What are you talking to me for? You haven't done anything about the outbreak yet.
Aha, i potem sobie pogadamy z nim, żeby on dołączył do nas, czaję. Tak to działa. Tak to działa. Działa, działa, działa. Usuń wściekłe psy. Aha, i to są pojedyncze takie jednostki. Dobra, wiem, że to są nudne zadania, ale ja chciałbym je porobić szczerze. Co ja porobić? I będę je robił. Co mam do tego? Będę je robił. Jak mi się tak podoba, to będę je robił. Won, won, won. Otton von Bismarck też mówił won. Znaczy on sam był won. Bo był von Bismarck, więc był... Niesiemy takiego spryszczałego na twarzy. Chorego. Ale dobra, bo będę miał... Patrzcie, teraz już pieniędzy mam więcej, chyba od kiedy ten fort przejąłem. Więc fajnie by było nawet zaraz iść do sklepu, kupić sobie jakiś fajny mieczyk, czy tomahawk i jakoś, jakiś fajny pistolecik. O ile oczywiście starczy mi cashu, a wydaje mi się, że tak. Że na jedno i na drugie.
Zaniosłem chorych. A i pieski mam jeszcze pozabijać, tak? Wściekłe psy. A może to one też zarażone ospą są? Kto go tam wie. Dobra. Przeciwdziałamy ospie. Na pewno. Bo wydaje mi się, żeby jedna osoba do nas się przyłączyła, to musimy zrobić dziewięć zadań. Tutaj na przykład jest to podzielone na zarażone koce, zanieść chorych i na wściekłe psy. I dopiero chyba po tych wszystkich zadaniach on zdecyduje się do nas dołączyć. Więc troszkę trzeba.
It's a start. Keep going and then we'll talk real business.
Lub tak dalej. Tylko ten kucharzyna, wiadomo, dołączył do nas, żebyśmy też mieli pojęcie, w jaki sposób ta mechanika działa, tak? Mogli się zaadaptować z zadaniem. Nie chcę takiego ryzyka ponosić, panowie. No ale dobra, idziemy krok do przodu, robimy zadania. Przy okazji szkolimy też tego kasztana swojego. Jest w trakcie zadania. Także on będzie no, wymasterowany dobrze. Jak mi dobrze poszło.
When will your boss be here next?
A few days. Let me go, I beg you!
I beg you. I beg you. I psiu. Connor nie ma jaj, żeby zabijać. No i dobra. I na tym zadaniu, na tym dostaliśmy te informacje, tak właściwie. Idźmy tu może. Do sklepu jakiegoś będziemy mogli również wstąpić, jak będzie gdzieś po drodze. Jakiś funciak. A nie, to, to Ameryka, to tutaj będzie Walmart. Hmm. Jest shop. Shop pracz. Yo.
What's on your mind then?
The main. Kup. Standardowa. Francuski rapier za osiemset, nie. To prędkość mniejsza, uszkodzenia większe. Tak właściwie no to, to bez szału. Broń lekka, bo to może nas też interesować. Kamienny nóż. Sztylet. A tak to ja muszę jeszcze troszkę porozwijać sobie. Broń ciężka, ale czy ja chcę broń ciężką mieć? No nie, chyba nie. Uszkodzenia większe. Też mogę sobie przetestować ten.
What can I do for you?
No weźmy sobie to. Kup przedmiot również. Weźmy palną. Pistolet skałkowy, dwulufowy, wielolufowy. Szybkostrzelność ma małą. Pitcairn. Może być. On też dużo nie kosztuje. Przedmioty misji mieszkańców. Odzienia. No. Bostońskie odzienie. Jamestown z Filadelfii. Uniform więzienia. Nie, ale tam był fajny. W Filadelfii. Podobał mi się. No i spoko, troszeczkę się zmieniło w naszej grze. I mamy też inne bronie. Ale to mamy dodatkowo. Miecza. Miecza nigdy nie mieliśmy, miałem tylko tomahawk. A teraz mamy taki toporek i wydaje mi się, że on może być fajny, on ma dużo obrażenia, tak? Zobaczymy, jak to będzie.
We need to distribute these blankets soon.
Good riddance to these beggars. The city's better off without them.
Did you rub them proper?
Yes, never fear.
Need something, mate?
No jeśli chodzi o kombinację, to jest słabe. Wszystko przez jakieś zasrane koce, które w ogóle były strzeżone. Także może im na rękę, żeby ta ospa się... Ale jak będę miał lepszy miecz pod kombinację, to wtedy będę mógł łatwiej zabijać tych naszych przeciwników, tak we trzech na przykład. Wiecie, o co chodzi. No to o to właśnie chodzi. Z tymi statystykami. No ja chcę mieć go z głowy. Dobra. O, i zlecenie. Zdobyto punkty doświadczenia. Czy może ja od niego tyle dostaję? Nie, trzysta. Plus dwa klonowe drzewna. Wieża Fran- więzy francusko-kanadyjskie. Dobra, idziesz. Jednego asasyna, to muszę o niego dbać. I dobra, no i tutaj tak właściwie na tej zarażonej ziemi. To tu jeszcze możemy. Jestem incognito, jestem incognito, super. Także no co, no porobimy troszkę tych pobocznych zadań, troszkę się pobawimy tą grą, a nie tylko przejść po prostu grę i odłożyć do kosza i go next. No, ale w każdym bądź razie, tak jak mówiłem, Boże, jak ja bym chętnie zagrał w tej Unity albo właśnie w Revelation, to ja nawet nigdy chyba, ja nawet nie mam Revelation. Reve, tak mówię, Revelation?
Get out of here, you filthy mongrel!
Nie Revelation, yy, Syndicate, Syndicate.
Get out of here, you bag of fleas! Shoo! Shoo!
Co się tu dzieje?
Get out of here!
Pies.
My gratitude, mister. Those dogs got the fever, I reckon. That was good of you.
Serio za psami ścigacie?
The pox, I've got everything around here out of sorts. Good on you. The sickness is rampant round here.
Jesteście pojebani. Za psa mnie ścigają. Za psa mnie ścigają. Nie tam za nie wiem za co. Za coś.
A ja sobie sprytnie ucieknę i tyle. Zmyję się gdzieś tam. Dobra, jak tam jeszcze mi trzeba tych misji? Jest sześćdziesiąt metrów ode mnie coś. Też raczej się to kwalifikuje pod... Albo może pod wsie już. Spal zarażone koce. Nie, spal zarażone.
Back off. These are my blankets.
To moje koce. Zarażone koce. Czy, czyżby to było ostatnie zadanie?
Why you gotta go off and do that? Blankets ain't cheap.
Koce.
This blanket has the pox in it.
Ale są zar...
You need to see a doctor as soon as possible.
Ah, oh, hell.
Widzicie? I po dziewięciu zadaniach, po trzech zabitych tych... Muszę go znaleźć teraz. Po trzech zabitych psach, po trzech zniszczonych kocach, znaczy po trzech miejscach, gdzie były zniszczone koce i po trzech zaniesionych ludziach mam to, czego chciałem. Czemu oni mnie ścigają, by the way? Nie ma tu żadnego stogu siana nawet. Dobra, gdzie jest mój kontakt? Gdzie jest mój kontakt? Szukajmy go. Serio nie wiem. Widzę, że tu jest skarb. A, dobra, mam zaznaczone na, na żółto. Tak, tak duże. Czyli prawdopodobnie, widzicie, po dziewięciu misjach to on do nas dołączy.
Nic nie widzę bardzo. Francuski kordelas. I tu jest. I on teraz powinien do nas dołączyć. Wcześniej mogliśmy po prostu przejść z nim pogadać, ale żeby on do nas dołączył, to musimy go dobrze przekonać. No i teraz będziemy mogli go szkolić, będziemy mogli go wysyłać na jakieś zadania wraz, wspólnie z tym kucharzyną. Będzie super. Tak będzie. Widzicie, trochę musieliśmy się namęczyć, aby takiego jednego do siebie przyłączyć.
About time you showed up.
What are you doing?
I mean to start my inoculations. It's the most effective way to prevent the disease.
Not a worry. A pity people are so damn stupid. Hey, Connor. What's wrong with you?
An attack is coming. Are you ready for a fight?
Always. You tell me where you want me and I'll make sure not a single man gets through.
Czyli mam czekać. This way, Connor. Nie mogę wejść poza ten obszar. Jak rozumiem. Mogę sobie coś takiego ustawić.
Name the manner, sir, in which I have offended you.
To co, lekarzyna? Lekarzyna. Już mi się... Nie jestem incognito wcale. W trakcie jednego zadania. Czyli widocznie tym Brytyjczykom to było na rękę, żeby ta ospa szalała.
The assassins have long since branched out across the globe. The colonies are no exception. The man you killed was a Templar.
And here I was thinking you were helping me. I must say, I'm honored. <laughs> If you ever need my help again, don't hesitate.
Dzięki, kudłacz. Lekarz kudłacz. No i odblokowaliśmy też te zasadzki, więc pewnie będziemy odblokowywać nowe zdolności. Dobra, trzeba za to jednak zapłacić troszeczkę pieniążka.
Oh, <laughs> oh yes.
Ile? Minus pięćdziesiąt? To ja. Dobra, i możemy tego drugiego wysłać na razie na y, jakieś tam mniejsze zadanie. Na przykład, nie wiem, tu Południowa Karolina. Tu, tu na przykład lekarzyna pójdzie.
I tak, i zastanowimy się... O, tu jest skarb na przykład. Kręciliśmy się troszeczkę w te zadanka, co? W trójce robiliśmy je regularnie, tak na bieżąco, a tutaj fabuła, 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 no i teraz tak właściwie tylko stanęliśmy. Chcę tą skrzynię. Grenadiera bym najlepiej zabrał. Aby on ten, wiecie. Ojeju, patrzcie ile ich jest. Zesram się, a nie ich zabiję. Nie ma takiej opcji. Nie, ja umieram, ja umieram, ja umieram, ja umieram. Dajcie mi spokój. To jest koniec, po prostu, to jest koniec. Cześć.